Do tej wypowiedzi Kazika. Tak, ja uważam, że to dobrze, żebyśmy wykształcili elity. Czy my je kształcimy w tej chwili, czy z przyzwyczajenia udajemy się w lewo albo w prawo, to jest inna kwestia. Natomiast no, jestem po prostu tak rozbity tym, no, choćby tą bezkarnością pana Grzegorza B.
Mhm.
Tak? Dlaczego, pytam się?
My się też pytamy dlaczego. My żeśmy zrobili o tym, przysięgam ci, że zrobiliśmy na ten temat kilka programów, które były tylko o tym.
No, ale i znacie odpowiedź? No.
Do jasnej cholery, jak to jest możliwe.
No. A gdybym ja wtargnął na jego konwencję i nie wiem, i połamał mikrofon, no, ogolił głowę, cokolwiek.
Tak. Ogolił mu brodę na przykład, tak? Nie, brodę, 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 brodę.
No oczywiście facet jest <laughs>